Będą teraz aukcje. Na jakich zasadach one się będą odbywały i z jak dużą częstotliwością? Czy będą mogli też uczestniczyć w nich prosumenci, czyli osoby prywatne, mające na przykład takie przydomowe elektrownie?
No nie, <laughs> prosumenci, trudno to sobie wyobrazić, żeby kilkanaście milionów prosumentów uczestniczyło w systemie aukcyjnym. Prosumenci to jest drobna energetyka, ona skierowana na własne potrzeby, przede wszystkim ukierunkowana na własne potrzeby. Natomiast
Czyli nie będą mogli sprzedawać nadwyżek.
sprzedawać będą mogli, ale po z góry ustalonych sieciach, cenach do sieci.
Czyli po mniej korzystnych niż na przykład duży, duzi gracze.
Prawdopodobnie tak, natomiast korzyść prosumenta polega na tym, że on nie zapłaci za energię, którą sam zużyje.
Mhm.
To naprawdę dużo, bo unika, nie płaci ceny za tą czarną energię i nie płaci ceny za opłatę przesyłową, a to jest mniej więcej drugie tyle.
Mhm. Czyli pozostali będą mogli, tacy wytwarzający powyżej jednego megawata.
W systemie aukcyjnym będą uczestniczyli ci, którzy mają instalację powyżej czterdziestu kilowatów. I tutaj widzimy takie dwa segmenty, jeden do jednego megawata i drugi tych większych czy dużych instalacji powyżej jednego megawata.
Do pięćdziesięciu, powyżej już nie ma dopłaty.
I z limitem do, do pięćdziesięciu dalej nie widzimy potrzeby na tego dopłat.
Panie ministrze, na jakich zasadach to się będzie odbywało? Czyli innymi słowy, jak często i o jakim wsparciu mowa? To znaczy, na jakich zasadach ono teraz będzie ustalane? Czy ono będzie osobno dla każdego rodzaju energii, fotowoltaiki, biomasy? Jak to będzie wyglądało?
Wyobrażamy to w ten sposób, że rząd, w imieniu rządu będzie to robił prezes U R E, Urzędu Regulacji Energetyki, będzie składał zamówienie na dostawę określonej ilości energii przez okres piętnastu lat. Jednocześnie będzie sformułowane zapytanie cenowe, po jakiej cenie dany producent energii jest skłonny tą energię dostarczyć. Następnie te oferty będą ze sobą zestawione i będziemy wybierali najtańsze, najbardziej korzystne cenowo oferty, aż do momentu wyczerpania zamówienia.
Ale to pokazuje, że chyba najbardziej w takim razie wspiera się państwo energetykę wiatrową.
To zależy. To nie jest zapytanie skierowane do technologii. Tutaj będą konkurowały ze sobą projekty. W związku z tym, jeśli oto znajdą się wysokoefektywne projekty energetyki, fotowoltaiki na przykład, czy, czy biogazowni, czy spalania biomasy, To no, wygrają te, które będą najlepsze. Dzisiaj, jeśli chodzi o energetykę wiatrową, ona jest relatywnie konkurencyjna cenowo. Natomiast ograniczeniem energetyki wiatrowej w Polsce jest przestrzeń na wykorzystanie tej energetyki, która, odnoszę wrażenie, że dramatycznie się zawęża.
Państwo ograniczacie bardzo mocno rynek biomasy, ograniczając jej import. Dlaczego i jakie będą teraz te poziomy wsparcia w porównaniu do obecnych?
Nie wiem, jakie będą poziomy wsparcia, to będzie ustalał je w gruncie rzeczy rynek, bo to w systemie tym aukcyjnym się okaże, jakie poziomy wsparcia są potrzebne.
Ale Ministerstwo Gospodarki ustali odpowiednie wskaźniki.
Nie. Ministerstwo Gospodarki ustali tylko tak zwane ceny referencyjne, a więc wyjściowe. Natomiast do nich prawdopodobnie będą się pozycjonowali przedsiębiorcy przedkładający swoje oferty. Natomiast realny ich poziom będzie ustalony rzeczywiście przez, przez rynek.
To skoro rynkowo, to czemu ograniczacie Państwo import biomasy?
Dlatego, że tak czy inaczej jest to oparte na systemie wsparcia. Ja jako podatnik nie czuję się szczególnie szczęśliwy, że oto te środki, które będą, są środkami w jakiejś mierze, jeśli nie publicznymi, to co najmniej na tego społecznymi, one mają wspierać producentów biomasy gdzieś tam na Dalekim Wschodzie. Jeśli już, to wolę, żeby one wspierały polskich, chociażby polskich producentów, bo to no, nie tylko jest biomasa pochodzenia rolniczego, ale również na tego leśnego.
Polskiego rolnika.
Spodziewam się przede wszystkim, że tą ścieżkę prac rządowych, legislacyjnych zakończymy na tego w tym roku, że po tym trybie konsultacji kilkutygodniowych przedłożymy projekt do dalszych prac właśnie tych rządowych, a później zostanie on przekazany do parlamentu. No i to już od zaangażowania posłów będzie zależało, kiedy on zostanie zakończone prace nad tym projektem.
Czy my mamy jakieś limity wyznaczone przez Komisję Europejską? Musimy też ten projekt notyfikować. To trwa. Czy grożą nam kary, jeśli na czas nie wprowadzimy tego projektu?
Oczywiście tutaj pewne rozwiązania związane z tym projektem są obciążone ryzykiem kar ze strony Komisji Europejskiej. Ale chciałem przypomnieć, że podstawowe elementy takie wrażliwe, one zostały już uregulowane, uregulowane w ramach tak zwanego małego trójpaku.
Nie ma presji czasowej?
To znaczy jest presja potrzeb przede wszystkim. Uważamy, że ten projekt powinien jak najszybciej wejść w życie, bo jest oczekiwany, jest potrzebny i może przynieść rzeczywiście taki prorozwojowy impuls dla naszej gospodarki.